Cześć, witajcie, jestem Jennifer Stewart, czyli Vanilla, a obok mnie była,
Na SSO. Florencja Sharpwood.
czyli Mięta. Więc tak, dzisiaj wam pokażemy buga Dud bez mgły, więc ważne teraz będzie ustawianie koni, nie?
No.
Trzeba tak ustawić konie.
A nie. Tak pewnie każdy to zna.
No tak. Jako ja ciężko, no bo nie umiem ustawić tych koni. Może być tak, nie? Jak mam.
Tak.
Dobra. No. No to teraz idziemy na piechotę do Dud.
Najlepsza część.
No. To będzie w przyspieszeniu. <laughs> Więc raczej będzie że takie śmieszne wiewióreczki. Nie. O, to czekaj, to ja zatrzymuję. Nie, to ja teraz skończę nagrywanie i będzie teraz wiewiórki. Chyba. Nie obiecuję.
Okej, czyli raczej teraz puścicie wiewiórki? Jak nie, to nie. Nieprawda? No, ale może coś podobać muzykę. A po co? No dobra, będzie muzyka plus wiewiórki. Pasuje? Aha. A jaka teraz muzyka? To pytanie. O, no dobra. No, nawet. No, nawet. Ile czasem jeszcze będzie 10 minut? Czy będziemy iść 10 minut? No, potem będzie. Tak. Czyli na piechotkę. Czy teraz skończyć tutaj i dopiero będziemy gdzieś tam w głuchy lasach zacząć już nagrywać? Mhm. Dobra. Poczekaj na mnie! A idziemy dupa w tym. Idziemy, idziemy, idziemy. No i trzeba iść całą drogę do Dud. Nieprawdaż? Nie można to co? Ja bym balona wzięła, ale balona bez to nie No właśnie. Ja w ogóle jeszcze tego nie mam, bo nie lubię sylwetki robić, to ogólnie nie lubię bycia Dud, tylko na Halloween niedawno zrobiłam zawsze jakieś zadanka czy coś bez mgły, więc... Ojej, w krzaki weszłam. Jeszcze nagrywam, nie? Pod górkę! Jajku. Płotek nam przeszkodził. Hop, hop, hop. Co tak jest naokoło? Ej, owce zgwałcę. Boże! Czekaj, czekaj. Jak to wygląda? Pozdrawiamy cały klub, pozdrawiamy cały klub, pozdrawiamy cały klub. Dobra, gdzie ty jesteś? Tam, tam jesteś. Szybka jesteś. To chyba była gwiazdka, jeżeli się nie mylę. No. Tam tam siada. Ja jeszcze okazji chyba gwiazdka, tam możesz zobaczyć gwiazdeczkę. Czekaj.
A poczekaj na mnie, nie? Ja go nie spokojnie tam prowadzę to. Kto pierwszy dojdzie? Kto pierwszy dojdzie? Widać, widać. Widać. Ja pierwsza dojdę, a my idziemy bardzo ładnie. Dobra, jedziemy w łeb. Ejku. No to były wiewiórki. Jestem kompletnie to myślałam, że to jest. Jejku, jejku. Jeszcze skoczę prosto. Przeskoczyłam! Dobra, dobra. Ja jeszcze trochę. No wyprzedziła się mnie, chamie. Tak, skręcaj ten sport. No daj, skręcaj, no skręcaj. No nie, dobra, idź prosto, idź prosto. Ja sobie przywolnię, także idź prosto. Ile masz szybkości? 38, może 28. Ja mam 41, haha. A wy jak szybkości? Szybkością konia 28 maksymalnie. No tak, przepraszam, chodzi mi o jazdy. Tak, mam 28. 42. Mam 47. Nie. Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie. Weź się chwilkę zatrzymaj, proszę, bo mnie już nogi bolą. No weź. No, być wyścigi. Nie, nie będą. To weź włączaj. No tak, przegrywasz, to nie będą. Nie. Dobra, włączaj już. No wiem, tak, biegnij. Bo to jest lód. Tutaj jest lód, więc nie popłacę. Biegnij, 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 biegnij. Jestem pierwsza! Jestem pierwsza! Jestem pierwsza! Ścigałam się, to żartowałam, by się zatrzymała. Haha. Ścigałam się na dół. Tam się kraczy tą dolinę DUD. Jejku, wyprzedziła mnie na koniec. Jejku, bo ja wtedy, ogólnie, kto wejdzie do windy? Ja. Jestem, ja też. Nie? Próbuję poradzić. Dobra, czekaj, może włączę nagrywanko, żeby ten... Nie było
Dobra, jesteśmy już bez wiewiórek, chyba. <laughs> No i proszę, mamy DUD bez mgły. Tak, to dużo osób używa, ale tam. A i tak, wtedy konie szybciej nie biegają. A oprócz oczywiście koni islandzkich i tym podobne, no bo nie wytrzymują zimna. Mówiliśmy, masz jechać tym, co ja nie... Uj! A nie... Spałem.
Przecież i tak przegra. Będę szybsza. Ja biegnę kusem, a i tak mnie nie doganiasz.
No bo ja nie umiem jeździć w DUD.
Kusem nie umiesz?
<laughs> No w ogóle nie umiem jeździć w DUD. O to mi chodzi. O tultem. Jechać tultem? To mi się wydawało.
Nie.
To mi się wydawało. To ja byś jechała tultem. O to gdzie jedziemy?
Ja prowadzę. Jedziemy pod portal.
Nie, ja prowadzę, ty jesteś za mną.
Coś mówiłaś?
Jak one siedzą? Jak one się... Ojejku. Tego nie rozumiem. A jejku. Czekaj, czekaj. Gdzie idziemy? A co chodzi w ogóle z tymi chorągiewkami?
No pod portal.
Jak ktoś by na przykład mi powiedział, to bym była wdzięczna, bo ja tyle myślę i nie mogę nadal wymyślić, o co w tym chodzi.
Ja też nie wiem, o co w tym chodzi, bo nie zapomniałam to zadanie. No jedź! Bo ja galopem krótkim już jadę.
Ja na razie to zbieram. Przy okazji... A dobra. To, dobra. W ogóle bym chciała dzisiaj sobie kupić ten... Owiki i ten. I wstążkę na dupę koniowi. Ten. No bo właśnie mogę wam podać kod na 200 lub 300 Starkonic. Ja akurat dostałam 200. Moja koleżanka 300 dostała. No i to jest summer.
What?
No, moja koleżanka 300 dostała. Chamstwo, nie?
What?
Ojejku. Nie zauważyłam tego kamienia. Tutaj gdzieś będziecie mieli napisane summer, summer, summer. Ktoś nie wie, jak się pisze. <laughs>
Ale na stronie, na Facebooku SSO macie.
Nie. To prowadź. Gdzie jadymy. Weź nie przyspieszaj, no. Do góry?
Mhm.
A przy okazji... Ojejku, czekaj, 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 bo coś mam. Cio. Mam kłaczek. No, możemy dalej jechać.
Boże.
Co?
Nic. I fiordy!
A. Ja nie mam. <laughs> Ja nie mam.
A ja mam.
A kasztan mam, tak.
Ja kocham fiordy, ja bym chciała takie... Ja bym chciała kupić sobie jednego.
Biały kłaczek mam. Tego nie mam.
Ale nie wiem, bo oni je zwolnili przecież i
Biały kłaczek. Ja nie mam. <laughs> Myślałam, że przyjadę.
ja tędy nie przejadę.
Ja też tędy nie przyjadę. Aha. I co ja miałam mówić? Że... Aha, no i podobno ja mam bardzo podobny głos do Katie Green Cake, więc jeżeli to prawda, to możecie pisać w komentarzach, że tak albo nie, bo ja to nadal nie mogę uwierzyć. Znikłaś.
No masz nawet podobnie. Moim zdaniem, no ja tak cię słyszę. Każdy inaczej, może dobra, może pojedziemy, ale ładne tutaj są takie widoki.
Gdzie?
Ui.
A ja wiem, gdzie chcę jechać.
No to gdzie idziemy? O, w ogóle... Ej, chodź na dinozaura! Będziemy na dinozaurze. Chodź, wepniemy się.
Nie, nie chcę mi się.
No chodź, podobno nie ma dziurek w nosie.
Nie chcę.
O, nie ma dziurek w nosie.
Nie.
No ma.
Nie.
<laughs> No czy nie ma?
Nie chcę.
Nie ma dziurek w nosie. Kurczę.
Ja nie chcę na dinozaura.
Na dinozaurka. Na dinozaura. No dinozaura.
Jestem pod. Jestem pod. O, Kadence się wylogowała.
Złoty król? Ojej. Próbuję na niego wejść od dupy. Od strony dupy. Okej. Jestem. Daleko nie spaść. Oni tak... Pęk. A wiesz, że podobno co roku pęka coraz bardziej ten dinozaur?
Tak?
No podobno.
Ja to nie widzę różnicy.
Podobno gdzieś tutaj było nowe w tym roku czy coś. Nie wiem. O, widzisz? Patrz. Nie ma dziurek w nosie. No, tak jakby nie ma dziurek. Chyba że to są oczy. Gdzie on ma oczy? O, jejku!
Ha.
Ale zęby. Ale nie, to są chyba dziurki w nosie. Tak, to są dziurki.
Ej, idziemy gdzieś? Ej, tam widać zielony kawałek.
Gdzie? Gdzie?
No chodź tutaj do mnie. Na lewo.
Na lewo od ciebie?
No, tam gdzie ja mam.
No to co jest zielone? Las jest.
No, góra.
Co?
Góra.
No wow. No i co z tego? A, że tam góra zielona. To jest od strony tego, wiesz czego. Dobra, już chyba kończę nagrywanko, wiesz?
Czemu?
No bo już nagrywam dosyć długo.
Ej, to pojedźmy jeszcze w jedno miejsce i to jest daleko.
Dobra. Hehehe. Dobrze, więc my się już z wami żegnamy. Ja byłam Jennifer Studio, czyli Vanilla, a obok mnie była
Florencja.
Sharkfood, czyli Mięta. Patrzcie ten krajobraz. Piękny. No to pa. Huh.
<laughs> Boże.
No, pięknie tu. Gdyby co, to my jesteśmy gdzieś tu. Pa.